A więc po bitwie bydło jest dzikie, włodarze również cieszą się. Zuchwałości dorbiną, może i jutro na samym szczycie będziemy. Kiedy piekło się cieszy, Alastor uciekł wraz z podkulonym ogonem. Natura nie znosi jednej władzy, zostawiając miejsce nam trzem. Przyszłość dla piekła należy do Vees. <laughs> Wyczuć śmierć można tu, powietrze chłodne jest. Oszukałem dziś śmierć o najcieńszy mój włos. Wspaniały Alastor dla przyjaciół zmarł. Może i piękne to jest, lecz jeszcze to nie mój czas. Wolności mej pragnę jak nie wiem co. W mym pakcie na pewno jest jeszcze jakiś hak. Jak uda mi się me skrzydła rozwinąć, wszystkie sznurki ciągnąć będę ja. <laughs>